Przed U S G brzucha nie można pić szampana, ani żadnych innych gazowanych napojów. Dlaczego? Za chwilę Wam to pokażę. A zatem lecimy z tematem. Na U S G brzucha należy przyjść na czczo. Co to znaczy? Że przynajmniej cztery godziny przed badaniem nie powinno się nic jeść. Oczywiście najlepiej jest nie jeść całą noc przed badaniem. No ale jeżeli to jest niemożliwe, to przynajmniej te cztery godziny trzeba utrzymać post. Oczywiście nie dotyczy to tych najmłodszych dzieci, maluszków i tych karmionych piersią. Z nimi należy przyjść na badanie tuż przed ich porą karmienia, tak żeby zrobić badanie i móc je później nakarmić. Okej, wróćmy jeszcze do dorosłych, bo oprócz tego, że na czczo, to najlepiej przed badaniem nie palić wyrobów tytoniowych i nie żuć gumy do żucia. Dlaczego? U wielu osób pobudzają one przewód pokarmowy i mogą utrudnić interpretację obrazów. No dobra, czyli bez jedzenia, bez fajka, bez gumy, no to czy z czymkolwiek mamy przyjść na to badanie? Tak, najlepiej przyjść z pełnym pęcherzem moczowym. I ja wiem, mam pełną świadomość tego, że nie każdy jest w stanie donieść ten poranny mocz do chwili badania. Jest poranny rytuał, są odwiedziny toalety. Ale tutaj też rodzi się pytanie, czy w takim razie przed U S G brzucha można cokolwiek pić? Po pierwsze, jeżeli bierzecie jakiekolwiek tabletki, leki, pigułki, to oczywiście bierzcie je w dniu badania i popijcie kilkoma łykami wody, nawet jeżeli wasz pęcherz nie jest wcale pusty. Po drugie, jeżeli wasz pęcherz jest pusty i chcecie go wypełnić, to pamiętajcie, że to, co pijecie, nie znajdzie się nagle w magiczny sposób w pęcherzu. Jeżeli wypijamy cokolwiek, to na początku jest w ustach, później w gardle, w przełyku, w żołądku, w jelitach, trafia do krwi, później do nerek i dopiero do pęcherza moczowego. Ten proces trwa. Więc jeżeli macie pusty pęcherz i chcecie go wypełnić, to należy wypić dwie, trzy szklanki wody i zakończyć ich picie około godziny przed planowanym badaniem. Wtedy jest szansa, że wasz pęcherz wypełni się wystarczająco. No dobra, i wreszcie tytułowe pytanie. Dlaczego przed badaniem U S G brzucha należy unikać bąbelków? Ja akurat nie miałem pod ręką wyjątkowo żadnego Dom Perignon, więc posłużyłem się mocno gazowaną wodą mineralną. Ale żeby wam to pokazać, zapraszam na U S G. Jesteśmy już w pracowni. Oto specjalna koszulka, żebym nie musiał obnażać się w całości. To jest butelka wody niegazowanej, a to jest głowica pokryta żelem, którą ułożę sobie nad żołądkiem. Po wypiciu wody zrobiłem pół godziny przerwy, żeby spłynęła ona z żołądka. Natomiast tutaj równolegle odpalamy mocny gaz. Filmy z picia wody przyspieszają, a my zobaczmy efekt. Po lewej stronie to czarne to czysta woda. Działa jak lupa, dzięki której widzimy, co jest za żołądkiem. Po stronie prawej ta zamieć śnieżna to są pęcherzyki gazu. Nie tylko utrudniają zajrzenie za żołądek, ale kiedy polecą dalej, utrudnią oglądanie innych narządów.
Podsumowując, na badanie U S G brzucha należy przyjść na czczo, czyli co najmniej cztery godziny przed badaniem nie powinno się nic jeść. Przed badaniem nie powinno się również palić wyrobów tytoniowych ani żuć gumy do żucia. Na badanie warto przyjść z pełnym pęcherzem, a jeżeli jest pusty i chcecie go wypełnić, to należy wypić dwie trzy szklanki niegazowanego napoju i skończyć to picie godzinę przed badaniem. No a dla tych, którzy tak strasznie ubolewają nad szampanem, przypomnę tylko, że nie wszystkie wina są musujące.